Dzień dobry. Dzisiaj z mojej kolekcji kolejny egzemplarz, mianowicie wspaniały magnetofon Technics RSB765, który występował w ofercie marki Technics w latach 90-91. Jest to drugi model od góry. Omówię najpierw jego funkcję. Stereo Cassette Deck RSB765 PXS Cap. Chodziło tutaj o specjalnej klasy wysokiej kondensatory. Jakie ma funkcje? Łącznik, otwieranie, zamykanie, regulacja wyjścia poziomu na słuchawki z dużego jacka. Jest to magnetofon trzygłowicowy, wyposażony w system HX Pro, stabilizator kasety, napęd bezpośredni wałka przesuwu. A więc mamy tak: stop, start, przewijanie, wyszukiwanie nagrań, pauza, automatyczne przerwy, żeby system wyszukiwania mógł odnaleźć kolejne nagranie, nagrywanie. Opcja ustawienia timera. Jeżeli mamy timer i włączymy tutaj opcję play, to po włączeniu zasilania przez timer zacznie odtwarzać albo zacznie nagrywać. Licznik, kasowanie licznika, tryb obroty minuty, czyli czas. Pamięć wraca do stopu i stopuje lub powtarza odpowiednią sekwencję, którą ustawimy. Meter range, czyli pokażę, jak to wygląda. Przewijanie. Meter range powoduje zmianę skali. Można dokładniej ustawić w większym zakresie poziom zapisu. Filtr MPX, a więc tłumiący częstotliwość 19 kHz pilota przy nagrywaniu do radia. Kiedyś się z radia nagrywało, można było nagrywać do radia. System redukcji szumów, <laughs> przepraszam, do BBC. APRS to jest funkcja, która pozwala precyzyjnie ustawić poziom zapisu. Co jeszcze tutaj mamy? W związku z tym, że jest to magnetofon trójgłowicowy, mamy opcję monitor, czyli w trakcie nagrywania możemy od razu skontrolować jakość zapisu, ewentualnie go skorygować. Dlatego jest taka opcja, to jest bardzo, bardzo wygodna rzecz, ponieważ jest możliwa właśnie poprzez funkcję monitor kontrola po taśmie. Czyli w momencie nagrywania sprawdzamy, jak już się nagrywa. Dlatego są trzy głowice, jedna zapisująca, odtwarzająca, trzecia kasująca. W dwugłowicowych magnetofonach nie jest to możliwe. Balans, poziom zapisu, regulacja prądu podkładu, można sobie dostosować jakość do określonej kasety i dokładna kalibracja zapisu na kanał lewy i prawy, też bardzo dokładne, bardzo potrzebne urządzenie przy zastosowaniu dobrych kaset można naprawdę wysoką jakość osiągnąć. Jaka była historia tego magnetofonu? Ten magnetofon w 90 roku został zakupiony przez mojego przyjaciela w Gdańsku, w Hali Oliwii. Był tam taki sklep. Przyjechał w plecaku tutaj. Jakie są? Mamy do niego teraz tak, oryginalne instrukcje. Tak wyglądała instrukcja. Instrukcja użytkownika. Instrukcja. Tak wygląda instrukcja od tego wspaniałego deka. Technics stereofoniczny kasetowy deck RSB765. Instrukcja użytkownika. Pamiętajmy, że jest to magnetofon z roku 90.
Drodzy miłośnicy stereofonii, chcemy podziękować Wam za wybór sprzętu i powitać w rosnącej na całym świecie rodzinie zadowolonych posiadaczy sprzętu firmy Technics. Jesteśmy pewni, że osiągniecie maksimum zadowolenia z Waszego nowego nabytku. Prosimy o dokładnie przeczytanie tej instrukcji i trzymanie jej pod ręką, aby szybko uzyskać potrzebne informacje. Tak, były to wspaniałe czasy, kiedy to firmy dbały o sprzęt. To widać właśnie na każdym kroku tutaj w sprzęcie z tego okresu. Spis treści, zalecenia bezpieczeństwa, połączenia, co mamy na wyposażeniu, jak podłączyć magnetofon, regulatory i ich funkcje, dokładny opis klawiszy, opis regulatory i funkcje ciąg dalszy, wyświetlacz jest opisany, funkcja odtwarzania, redukcji szumów, kolejne opcje odtwarzania ciąg dalszy, lokalizacja nagrań, pamięć, powtórka, odtwarzanie, jak nagrywać, co ustawiać, dalszy ciąg nagrywania, wyciszenie nagrania, nagrywanie z wysoką jakością, a więc tutaj jest funkcja APRS, o której mówiłem, jak ustawić punkt podkładu, bias adjust, kalibrację dla każdego kanału, filtr MPX, opis klasy AA zastosowanej, timer jak działa, jak zabezpieczyć kasety przed przypadkowym skasowaniem, rodzaje kaset, konserwacja magnetofonu, dane techniczne. Dane techniczne mogą być ciekawe. Mamy tutaj pasmo przenoszenia według normy DIN na taśmie normalnej 20 Hz do 18 kHz, na taśmie chromowej 20 do 19 kHz, na taśmie metalowej 20 do 20. Stosunek sygnał-szum dla taśmy chromowej Dolby C 74 dB, B 66 dB, bez 57. Tutaj jakie są usterki ewentualne, jakie jest postępowanie. I tak wygląda instrukcja w języku polskim. Do tego była oczywiście grubsza instrukcja w kilku językach. Angielskim, dokładnie tak samo. I teraz to jest najciekawsze. Magnetofon został nabyty przez mojego przyjaciela 19 września 1991 roku w Gdańsku. Kwali Oliwii był taki sklep. Magnetofony były wtedy bardzo, bardzo drogie. Mi akurat nie było stać na ten magnetofon. Później zdobyłem Pioniera, ale to może w innym filmie. Magnetofon kosztował 4 490 000. Powtarzam, 4 490 000 to jest oryginalny rachunek. 4 490 000. Jeżeli macie taki sprzęt, trzymajcie go, szanujcie. Jest to urządzenie z duszą. Wiele lat minęło od produkcji tego urządzenia. Nadal wspaniale pracuje, daje przyjemność i zadowolenie. Dziękuję bardzo.